CleareX Chorzów przegrał na wyjeździe z Euromasterem Chrobry Głogów trzy do pięciu. Autorami bramek dla chorzowskiego zespołu byli Grecz oraz dwukrotnie Miozga. Na listę strzelców gospodarzy wpisali się Łeszyk, Urbaniak, Nowak i dwukrotnie Pieczyński.
Na początku meczu przy idealnej sytuacji z pół metra zawodnik trafia praktycznie do pustej bramki. Nie otwieramy właściwie meczu. Potem, kiedy tracimy dwie bramki, wychodzimy na remis i klasowa, klasowy zespół nie może stracić bramki na trzy sekundy przed końcem. Przy złym ustawieniu tracimy bramkę do szatni, co już dodatkowo podłamuje nas, nasze morale. W drugiej połowie trwa wyrównana walka i można powiedzieć, kiedy wyszliśmy na cztery do trzech po przedłużonym rzucie karnym strzelonym przez Miozgę, sami właściwie oddajemy piłkę zawodnikom gospodarzy, którzy strzelają właściwie do pustej bramki.
Bardzo fajne widowisko, bardzo emocjonujące. Musiało się podobać kibicom, bo, bo było trochę dramaturgii. Przeciwnik cały czas był w kontakcie z nami. No, no faktycznie przy stanie dwa zero powinniśmy trochę lepiej kontrolować to spotkanie. Straciliśmy dwie bramki. No dobrze, że ta bramka do szatni padła na trzy dwa i, i, i troszeczkę łatwiej było rozpocząć drugą część spotkania.
My musimy się podnieść, bo w ostatnim czasie coś się z nami niedobrego dzieje. Łatwa przegrana w Słonicach. Dzisiaj co prawda po walce, ale również wracamy do domu z zerowym dorobkiem punktowym. Przed nami kolejne mecze, my musimy usiąść, porozmawiać na pewno i, i wszystko zrobić, żeby w następnych meczach zapunktować, bo niestety tak jak to jeszcze wyglądało niedawno, była możliwość gdzieś tam walki o mistrzostwo. No, w chwili obecnej już niestety musimy patrzeć troszkę w dół i uciekać tym drużynom, które są za nami.